BMW Isetta.
Paliwo.
Nie, powietrze, bo przykręciłem powietrze.
Dobra, odkryć tak. I na dotyk, zobaczymy, czy zapali na dotyk.
Moment.
Zapali. No.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. A co, on nie chce palić?
Palił na dotyk przecież. Tam nic nie cuduj na razie.
Zaraz, bo tu jak się linka zateguje, no.
Halo! Zobacz,
Stoi jak zegarek. Nawet ten. Ale zaremontował Falkienio! No, ty masz tutaj nie? Odpalamy silnik od BMW Isetta.